Dzień dobry, Magda Gryn. Witam Państwa z Forum Ekonomicznego w Krynicy. W naszym studiu wprost jest ze mną gość, pan prezes Krzysztof Mamiński, prezes P K P S A. Panie prezesie, zapytam o program inwestycji dworcowych, bo taki program realizujecie. Na czym on polega, jakbyśmy mogli w skrócie powiedzieć, i na jakim jest etapie?
Tak, program inwestycji dworcowych to modernizacja dwustu dworców do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W tych dwustu dworcach są, jest sto pięć dworców e, zabytkowych, którym przywracamy e, tą świetność, które zatraciły przez wiele ostatnich lat, ale jednocześnie e, wyposażamy je w standardy obsługi pasażerów najnowocześniejsze na świecie.
Mhm.
A druga część to nowe budynki dworcowe i czterdzieści innowacyjnych dworców systemowych, dworce, które będą opierały się w swojej działalności o najnowsze rozwiązania techniczne, poczynając od pomp ciepła, poprzez panele fotowoltaiczne, poprzez wykorzystanie szarej wody.
Mhm.
To wszystko, co jest nowoczesne, na tych dworcach się znajdzie.
W tych dworcach będą.
Aktualnie na program, który przeznaczamy półtora miliarda złotych, jesteśmy na etapie zakończenia kilkunastu dworców, kilkadziesiąt jest w trakcie realizacji, pozostałe to są już prace projektowe lub rozpoczęte prace budowlane. Także program w założonych terminach zostanie zrealizowany.
Mhm. Rozumiem. No, na takie projekty, które dzieją się na polskiej kolei, idą miliardy złotych. Jest, kolej jest modernizowana, nie ma co do tego żadnej wątpliwości, ale czy możemy powiedzieć, że jest już, innowa- że jest już innowacyjna?
Tak, oczywiście innowacyjność to jeden ze sztandarowych celów, które sobie, sobie stawiamy i to będzie się rozwijało z każdym rokiem. Wspomniałem o innowacyjnych dworcach systemowych, ale to również elektromobilność.
Mhm.
Elektromobilność, która polega na tym, że to nasze kolejowe zakłady łączności wyprodukowały stacje do ładowania samochodów i skuterów elektrycznych. To również jesteśmy na ostatnim etapie całego programu carsharingu, wypożyczania samochodów i skuterów elektrycznych, powiązane z ceną biletów, bo to też chcemy. Jeżeli przyjedziesz samochodem elektrycznym, pozostawisz go na parkingu, to będziesz miał to zdecydowanie taniej, doładujesz go i będziesz mógł pojechać pociągiem. Ostatnio, nie dalej jak dwa tygodnie temu, w ramach Burzy Mózgu i programu GovTechowego pod patronatem pana premiera Mateusza Morawieckiego zrobiliśmy taką burzę mózgów czterdzieści pięć osób, młodych ludzi, mówili, jak oni widzą kolej i co można zrobić. I już dziś <laughs> chciałbym powiedzieć, że część z tych pomysłów za kilkanaście dni będzie wdrażana, a wdrażana na naszych dworcach. To chociażby jest aplikacja, która osobom z niepełnosprawnościami poprzez e, zalogowanie się na danym dworcu, na razie na jednym, dwóch, trzech, będzie miał jakby przewodnik po dworcu w swoim telefonie, czyli coś, co, co umożliwi mu o, sprawne, sprawne się poruszanie po tych obiektach.
Mhm.
Także innowacyjność tak jak najbardziej, bo, bo to jest wymóg i wyzwanie chwili i, i tego oczekują od nas nasi klienci.
Mhm. A panie prezesie, a jakie pana zdaniem największe wyzwania stoją dzisiaj przed, przed P K P, przed całą grupą, przed polskimi kolejami?
Cała kolej podlega modernizacji, sto miliardów złotych inwestowane do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Mhm.
Po pierwsze utrzymanie tempa, bo te sto miliardów to nie zakończy całego procesu modernizacyjnego i już dziś polskie linie kolejowe przygotowują się do kolejnej perspektywy. To nowy, bezpieczny tabor i no, sprostanie wyzwaniu, bo jest renesans kolei. Każdego miesiąca pasażerów przybywa, więc trzeba więcej taboru nowoczesnego.
Mhm.
To wyzwanie dla nas, ale i dla polskiej gospodarki, dla producentów, dla P E S u, dla Nawagu, dla F P S-u, Cegielski. To jest to, z czego się cieszymy, ale to jest i trudne wyzwanie. A oczekiwane standardy naszych pasażerów są coraz wyższe, a my jesteśmy do tego, żeby je spełnić, bo kolej jest dla pasażera, a nie dla samego siebie, jak przez wiele lat było.
No i tym wspaniałym podsumowaniem e, zakończymy naszą rozmowę. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Pani bardzo. Dziękuję.